Kazimierz Brodziński.
O popatrz, w tym miejscu na drugim piętrze tej starej kamienicy Kaziu Brodziński mieszkał na stacji.
To było wtedy, gdy uczył się w pierwszym liceum ogólnokształcącym, którego teraz jest patronem?
No, w owych czasach, czyli na początku XIX wieku, było to cesarsko-królewskie gimnazjum, najstarsza szkoła średnia w Tarnowie. Brodziński, poeta, historyk, teoretyk literatury, publicysta, tłumacz i wykładowca literatury polskiej, przechadzał się tymi samymi korytarzami co dziś młodzież, tyle że w innym stroju, w innych warunkach politycznych i obyczajowych.
Ech, próbuję to sobie wyobrazić, ten sam gmach, tyle lat, tylu różnych ludzi, tyle różnych zdarzeń, miłości, przyjaźni, ale i tragedii.
Właściwie to jakie są związki poety z Tarnowem? Kazimierz Brodziński urodził się w naszym mieście?
Zapytajmy o to historyka Kazimierza Bańburskiego.
Kazimierz Brodziński uczył się w tarnowskim gimnazjum w latach 1806-1809. Ze szkoły tej wyniósł przede wszystkim dobrą znajomość języka i literatury niemieckiej. Wywodził się z biednej rodziny, ze wsi Królówka koło Bochni. Ojciec jego był rządcą u starosty lipnickiego hrabiego Ferdynanda Moszczyńskiego. Nie wiadomo też do końca, czy był szlachcicem. Co prawda w zapiskach do tarnowskiego gimnazjum przed nazwiskiem Kazimierza Brodzińskiego widnieje przyimek D, ale nie jest to jeszcze całkowity dowód szlachectwa. Prekursor polskiego romantyzmu mieszkał w Tarnowie na stancjach. Oto jak opisał jedną z rodzin, u której właśnie miał nieszczęście przebywać we wspomnieniach mojej młodości. Mieszkaliśmy z bratem Andrzejem u wdowy, podupadłej i już w wieku będącej, która miała dwóch synów. Wdowa ta, przeszło 50-letnia, w najwyższym stopniu przejęta była szlachetnością swego rodu. Bardzo często nam powtarzała, że pochodzi od książąt Spicymirów, a z miasta często zdyszana wracała w trwodze, mówiąc, że przez całe miasto ściganą była od księcia Sanguszki Hieronima, który jako dziedzic Tarnowa i jako stary lubieżnik znany był w całej okolicy.
To znaczy, że Brodziński był w Tarnowie czasowo, ale Tarnów szczyci się tym, że wychował takiego mistrza pióra.
Ciekawe, czy szczyci się tym również ziemia bocheńska.
Ksiądz Zbigniew Kras, proboszcz parafii Lipnica Murowana. Lipnica Murowana leży niedaleko wsi Królówka, która należała w XVII-XVIII wieku do starostwa lipnickiego i tam w Królówce 8 marca 1791 roku urodził się Kazimierz Brodziński. Ale kiedy miał niecałe 5 lat, jego ojciec Jacek, który najpierw był zarządcą dóbr królewskich w starostwie lipnickim, przeniósł się do Lipnicy I oczywiście zabrał ze sobą piątkę dzieci, ponieważ zmarła mu bardzo młodo żona i matka Kazimierza. I osiadł w dworze drewnianym, dzisiaj niestety nieistniejącym, ale stał on w tym miejscu, gdzie dzisiaj stoi inny dwór, postawiony mniej więcej w roku 1836, dwór, którego ostatnimi właścicielami z kolei byli państwo Leduchowscy. Ale jak podają źródła historyczne i pamiątki i pamiętniki po Brodzińskim, rzadko w tym dworze przebywał. Po prostu z domu uciekał. Uciekał do wieśniaków, uciekał do mieszkańców, z którymi znacznie lepiej się czuł, znajdował wspólny język niż w domu rodzinnym. Powód jest jeden. Druga żona Jacka niestety miała zastąpić matkę, tej matki nie zastąpiła. Otóż w Lipnicy zaczęła się edukacja Kazimierza Brodzińskiego, bo mając niecałe 7 lat, ojciec go zapisał do lipnickiej szkoły. Zresztą ta lipnicka szkoła ma wielkie tradycje, ponieważ istniała jako parafialna szkółka już w XV wieku. Do tej szkoły chodził nasz inny wielki rodak, błogosławiony Szymon z Lipnicy. I do tej samej szkoły, która była przy Sądeckiej Bramie, tuż przy murze prowadzącym z kościoła głównego, kościoła parafialnego świętego Andrzeja w stronę rzeki Uszwicy i potem pod kościół świętego Leonarda, o którym wspomina Kazimierz. Tam stał ten budynek szkoły. Była to szkoła tak zwana trywialna, czyli najniższy poziom szkoły, gdzie uczono czytania, pisania, rachowania i katechizmu. Uczono nie tylko w języku polskim, ale także w języku niemieckim, czego niestety i Kazimierz nie lubiał, ale potem ta znajomość języka niemieckiego bardzo się mu przydała, bo zaczynał swoje pierwsze kroki w literaturze od tłumaczenia, a także od pisania pierwszych drobnych, prostych strof wierszy. I następne miejsce, które związane jest w Lipnicy z Kazimierzem Brodzińskim, to właśnie kamienie, nazwane już o wiele lat później, nazwane od jego imienia, czyli kamienie właśnie Brodzińskiego, które są na granicy miejscowości Lipnica, Rajbrot i Muchówka. Na te kamienie często nasz Kaziu biegał. On pamiętał opowiadania ojca, ponieważ ojciec w czasie powstania kościuszkowskiego tam razem z innymi dorosłymi, nie tylko lipniczanami, ale ludźmi z okolicy, gromadzili się, gdzie modlono się, gdzie śpiewano pieśni patriotyczne, gdzie radzono także, jak pomóc powstańcom. I dlatego już ten wątek patriotyczny o kamieniach Na Lipnickim Wzgórzu w sercu Brodzińskiego istniał.
Pięknie i staropolsko to brzmi. Dwór starościński, a dalej na wschód łąka w nizinie, często wodą zalewana, przez którą długie ławki do prostego wiejskiego kościółka prowadziły. Kościółek ten stary, drewniany, otoczony cmentarzem i lipami, oddalony od wsi, na wzgórku miał postać dziwnie malowniczą.
Kościółek, o którym wspomina Brodziński, a którego fundację przypisuje się Zygmuntowi Augustowi, został w roku 1986 przeniesiony do odległego o 10 kilometrów Rozdziela. W najbardziej znanym swym poemacie Wiesław Brodziński już jako dojrzały poeta przenosi się do rodzinnej wsi, pisząc: a cała wioska jako gród długi w kwitnących sadach niskie strzechy kryje, z których dym kręty ku niebu się wije.
Kazimierz Brodziński związany był nie tylko z ziemią bocheńską, Tarnowem, ale i z Wojniczem. Właściwie całe jego życie było jedną wielką wędrówką. Jako 15-letni chłopiec przebywał u swojego stryja, proboszcza w Wojniczu, a dopiero potem rozpoczął naukę w Tarnowie. Łobuz podobno był z niego niesamowity. Nie mamy zbyt wielu dokumentów na ten temat, ale wiemy, że w tym wątłym ciele przebywał nie tylko wrażliwy poeta, ale i obdarzony ciekawym poczuciem humoru młody mężczyzna. Stryj proboszcz miał go dobrze i po bożemu wychować.
Mówi wieloletni nauczyciel języka polskiego w pierwszym liceum ogólnokształcącym w Tarnowie Krystyna Latałowa.
Wcześniej osierocony Kazimierz Brodziński swoje lata spędzał w Wojniczu u stryja, miał dostęp do znakomitej biblioteki, korzystał z niej obficie, nie tylko łobuzował. Między innymi czytał książki młodych pisarzy wówczas sentymentalnych i prawdopodobnie tutaj właśnie ukształtował się jego gust do sentymentalizmu, który później objawił się w sielankach i licznych utworach w tej stylistyce utrzymanych. Myślę, że w tych wycieczkach lipnickich do chłopskich zagród i w tych kontaktach było jakieś źródło ludowości stale obecnej w jego twórczości, właśnie takiej sentymentalnej. Z Tarnowem również wiąże się, z Tarnowem już konkretnie, wiąże się pierwszy znany wiersz Brodzińskiego, a to jest ciekawostka. Powstał w latach szkolnych, pod koniec jego pobytu w gimnazjum. Jest to żal na śmierć utopionego przyjaciela i on jest poświęcony koledze gimnazjalnemu, który utopił się w rzece Białej. Szkolne czasy kończą się w roku 1809. Brodziński ma wtedy lat 18 i jako taki młody człowiek zaciąga się do wojsk napoleońskich. Jest to czas batalii napoleońskiej, wielkich nadziei Polaków z tym związanych. Osiemnastolatek odbywa ogromną kampanię napoleońską na Rosję. Nawet zostaje później ranny w bitwie pod Lipskiem, przeżywa klęskę Napoleona. To dotkliwe doświadczenie życiowe przełoży się na twórczość.
No to dalej, mili państwo, rundka po mieście. Nie można mówić o Brodzińskim, nie zaglądając do jego szkoły. To zresztą szkoła z tradycjami, wychowała wielu znanych ludzi.
Chodźmy, to blisko, przy Piłsudskiego koło grobu nieznanego żołnierza.
Tak myślę o tym Brodzińskim, jaki to był wszechstronny człowiek.
Najbardziej znany jako poeta. O tym opowie nam polonistka Ewa Ciesielczyk z pierwszego liceum.
Kazimierz Brodziński to bardzo ciekawa postać. Uczniowie naszej szkoły przy różnych okazjach mogą poznawać jego biografię, dowiadywać się o jego osiągnięciach. Podczas rokrocznie organizowanego święta patrona szkoły, rajdu jego imienia, także na godzinach wychowawczych, no i na lekcjach języka polskiego. Siedząc w klasie i słuchając o polemice klasyków z romantykami, uświadamiamy sobie, że to przecież te same mury, które go pamiętają. Sam patron szkoły pragnął być znany jako autor sielanek. Najwybitniejsza z nich to Idylla Wiesław. Jego rozprawa o klasyczności i romantyczności, tudzież o duchu poezji polskiej z 1818 roku, dała początek polemice klasyków z romantykami i utorowała drogę polskiemu romantyzmowi. To właśnie Brodzińskiemu zawdzięczamy wskazówkę dla wszystkich literatów, wszystkich poetów i artystów, by poezja, a więc literatura, oddawała ducha narodu. Mickiewicz powiedział o nim: w swej duszy i sumieniu ukorzył się przed geniuszem narodu. Wracając do samej szkoły. Po I wojnie światowej w 1921 roku minister wyznań religijnych i oświecenia publicznego nadał placówce nazwę Państwowe Gimnazjum imienia Kazimierza Brodzińskiego. Jego pomnik stojący przed gmachem szkoły wzniesiony został już wcześniej, w roku 1884, z napisem Kazimierzowi Brodzińskiemu, uczniowie Tarnowskiego Gimnazjum, żołnierzowi za sprawę ojczystą, nauczycielowi, poecie, wdzięczni ziomkowie. Dziś mówią tak do siebie czasem uczniowie. Ciekawe, czy wiedzą, że to staropolskie określenie. Brodziński ogłosił kilkadziesiąt przekładów z literatury niemieckiej i angielskiej. Wydał wiele utworów własnych oraz rozprawy z teorii literatury. Był profesorem Uniwersytetu Warszawskiego.
Ale nie wolno zapominać także o wątku walecznym w życiu Brodzińskiego.
No właśnie, poeta zaciągnął się do artylerii Księstwa Warszawskiego. W 1812 roku wziął udział w wyprawie Napoleona na Rosję, a rok później został ranny w bitwie pod Lipskiem.
Doniosłym momentem w biografii Brodzińskiego, jak w biografii całej tej generacji, było powstanie listopadowe i klęska powstania. Brodziński zasłynął z wykładu w tym czasie wygłoszonego w Towarzystwie Przyjaciół Nauk, wykładu pod tytułem o narodowości Polaków. Jakby próbuje zdefiniować pojęcie narodu i pojęcie istoty polskiej narodowości. Mówi o tym, że naród powinien być cząstką w całości i że światu potrzebna jest odrębność narodów i ich indywidualność. Myślę, że w dzisiejszych czasach ta umiejętność bycia cząstką w całości, bycia w sposób wyrazisty i własny, inny, jest też ważną sztuką. Mówił także o dumie narodowej, że o ile wszelka duma jest występkiem, o tyle narodowa jest powinnością.
W czasie powstania listopadowego wydawał szereg patriotyczno-religijnych wierszy, a także pracował nad reorganizacją szkolnictwa. Po upadku powstania zaczął ulegać wpływom mistycyzmu religijnego. Zajął się również gromadzeniem i naukowym opracowaniem materiałów dotyczących dawnych tradycji i obyczajów polskich. Chorowity i zawsze słabej kondycji, zmarł wcześnie, w wieku 44 lat w Dreźnie i tam też został pochowany.
U schyłku życia, dosyć krótkiego w istocie, bo 44 lata przeżył, jednak zdobył się na taki dystans do świata i jego goryczy, nawet na pewien ton żartobliwy, pewnej ironii. Zaczął pisać fraszki. Nie, one nie pasują do wcześniejszej jego twórczości, ale są wyrazem takiej już dojrzałości wielkiej i mądrości życiowej. Pisał wtedy o sobie: dla innych troski i znoje, a wy dla mnie, fraszki moje. Młode serce siwej głowy to rozsądek narodowy. Albo aktualnie dziś brzmiące: zniknie nędza, wątpliwość, marzenia i grozy. Przyjdzie może wiek złoty, lecz złoty wiek prozy.